To jest właśnie moje terrarium dla agamy brodatej w wymiarach 110 na 50 na 50, wykonane z płyty meblowej. W terrarium muszą znajdować się dwie lampy. Jedna to jest lampa grzewcza, która tworzy wyspę ciepła, czyli miejsce, w którym agama będzie się całymi dniami wygrzewać. Temperatura na wyspie ciepła powinna wynosić 41 stopni. Drugą lampą jest lampa UVB, czyli lampa, która emituje promienie słoneczne i nie może jej zabraknąć w terrarium, zarówno jak lampy grzewczej. Lecz gdy nie będzie lampy UVB, agama będzie chorować, może mieć krzywicę i różne inne choroby. W terrarium musi znajdować się również kryjówka, w której agamka będzie się chować na noc. Mam jeszcze taką skałę oprócz tego. Muszą znajdować się teraz oraz miski na wodę i na jedzonko. O podłoże to ludzie się różnie wypowiadają. Ja akurat używam niestety drogiego, ale skutecznego piasku witaminowego, który spowoduje, że po prostu agamka nam się nie zaczepuje, jeżeli go zje, ponieważ on jest zrobiony z witamin. Wygląda on bardzo ładnie, ale niestety jest bardzo drogi. Ale według mnie dobrym pomysłem było zrobić szafkę pod terrarium, choćby na jedzonko dla naszej agamki. Więc ja w mojej szafce trzymam wszystko, co jest potrzebne dla agamek. Zaczynając na przykład od suszonej świerszczy, których podaje się, najczęściej gdzieś się wyjeżdża, a po prostu nie ma się czasu. Tu mam pudełeczko, do którego wrzucam robaki i mieszam je z witaminami. To są same witaminy. Są niezbędne dla agamy. Trzeba je dodawać do pożywienia. W takim były opakowaniu. A tutaj jest pokarm. Ja karmię moją agamę świerszczami domowymi.
Przez to, że moja agama nie jest jeszcze duża, dlatego używam świerszczy domowych, średnich. Tam znajdują się jeszcze stare jakieś ozdoby i tam z tyłu mączniaki do urozmaicenia diety. Młode agamy poleca się poić pipetką, czyli napełniamy pipetkę wodą i kropelkę kładziemy agamce na nos. Ona to sama zliże. Każdy robi terrarium pod swój gust, ale trzeba pamiętać, że jest to terrarium pustynne, a agama jest zwierzęciem pustynnym. Ja zrobiłam terrarium, ściankę terrarium, które są jednocześnie według mnie trochę dekoracją. Link do mojego filmiku, jak zrobić taką ściankę, będzie się znajdował w opisie. Dodałam jeszcze, żeby było troszkę ładniej, taki oto sztuczny kaktus, kamień, jakieś chodziki, domek. No. Można dodać sztuczną roślinność już prawdziwą. Albo na przykład tak jak ja, tylko niestety w terrarium bardzo ciężko jest ją utrzymać, bazylię, którą po prostu agama uwielbia. U mnie ona stoi na terrarium i po prostu w każdej chwili mogę zerwać agamie, żeby sobie pojadła. Jest to bardzo dobry pomysł, ponieważ ma się jedzonko pod ręką i zawsze można coś podać agamce. Więc to by było na tyle. Jeżeli macie jeszcze jakieś pytania czy coś, to możecie pisać w komentarzach albo bezpośrednio do mnie. Mam nadzieję, że chociaż trochę Wam pomogłam. No i na dzisiaj to wszystko. Dzięki.